Cześć! Kiedy kilka lat temu zaczynałam pracę zdalną, decydowałam się na taki model pracy, to często słyszałam pytania i opinie na temat właśnie takiej pracy samodzielnej. Wręcz nazywano ją pracą samotną. Siedzisz sama w domu, pracujesz z klientami, od czasu do czasu masz jakieś spotkania, najczęściej online, natomiast 24 godziny na dobę jesteś wręcz sama, ewentualnie tak z domownikami, ze swoją rodziną. I ta kwestia jest również poruszana jako jeden z minusów pracy zdalnej, czyli że nie przebywasz z ludźmi. Zresztą bardzo dużo moich znajomych mówiło, że nie mogłaby tak pracować. Oni potrzebują kontaktu, potrzebują otaczać się znajomymi, potrzebują kontaktu z ludźmi, wychodzenia do nich, pracy w jakimś większym oddziale, albo przynajmniej kontaktu jeden do jeden, tak twarzą w twarz z klientem. Dla mnie zawsze ten argument był chybiony, ale to nie dlatego, że się z nim nie zgadzam, tylko dlatego, że mam zupełnie inny charakter i zawsze uważam, że na tego typu tematy, tego typu kwestie należy patrzeć z różnych punktów widzenia i to, że ja jestem w pewnym sensie introwertyczna w takiej pracy, potrzebuję skupienia, potrzebuję ciszy, ja wolę pracować w domu, naprawdę niewiele rzeczy jest w stanie mnie rozproszyć, a wręcz traktuję przerwy w pracy jako relaks, ale dla mnie na przykład rozwieszenie prania w trakcie pracy jako przerwę nie jest żadnym problemem. Nie traktuję tego w kontekście rozpraszania. Tylko właśnie oderwę oczy, zmienię perspektywę, zrobię coś innego, oderwę się od moich strategicznych działań. Gdy pracowałam w banku czy pracowałam w korporacji, bardzo króciutko, w ogóle nie chcę porównywać tego do jakiegokolwiek innego doświadczenia. Nie uciekłam, broń Boże, z korporacji, to były epizody, ale zresztą też bankowe. Ale właśnie przerwa w pracy to było wyjście na papierosa wtedy, tak w okresie nastoletnim, czy wyjście jako towarzystwo do papierosa również, czy wyjście po prostu, nie wiem, do sklepu, czy po prostu na zaplecze, zrobienie sobie herbaty. Dzisiaj ja nie potrzebuję wyjścia na zewnątrz, czy nie wiem, z pokoju, żeby pójść i zrobić sobie herbatę, czy coś do jedzenia, tylko mogę w tej przerwie oderwać się od komputera i właśnie poruszać, już wracając do tego prania. Ale do czego zmierzam? Po co w ogóle dzisiaj poruszam ten temat? Bo zdałam sobie sprawę, dzisiaj pewną rzecz usłyszałam w zupełnie innym kontekście, ale to słowa, które padły, uświadomiły mi, że moim remedium na to, że potrzebuję kontaktu z innymi osobami, bo każdy człowiek potrzebuje drugiego człowieka. Od zawsze żyliśmy stadnie, po prostu. Nawet pustelnicy Na to, żeby zamieszkać na pustelni, to są naprawdę pojedyncze jakieś przypadki i to rzadko kiedy było tak, że to było na całe życie. I większy pożytek z człowieka był, gdy wracał do społeczności i dzielił się swoim doświadczeniem, wiedzą i mądrością, niż jak zamykał się gdzieś tam w jaskini. Ale abstrahując od tego, chodzi o wspólnotę. Chodzi o ludzi, którzy mogą Cię wesprzeć, mogą być obok Ciebie. I w pierwszej kolejności zawsze jest to rodzina, są to osoby nam najbliższe, ale w pracy wirtualnej asystentki, czy w pracy w ogóle zdalnej warto tworzyć małe wspólnoty, zresztą duże też, ale moim remedium na tego typu rozwiązania, na przykład grupa dla wirtualnych asystentek. Są również kursy, bo ja się spotykam z dziewczynami, czasem, zazwyczaj 1 na 1, ale zdarza mi się, że w większej grupie, a kiedyś, jak zapewne wiecie, prowadziłam duży kurs, gdzie regularnie spotykałam się z grupą kursantek i to też był mój sposób na budowanie wspólnoty. Mogłyśmy porozmawiać, wymienić się, mogłam wysłuchać ich doświadczeń, obaw, wątpliwości. Wiele lat temu założyłam grupę Wirtualne Asystentki, grupę, którą chciałam, żeby to była grupa szkoleniowa, żeby właśnie wymieniać się doświadczeniem, wątpliwościami i w tej grupie w tej chwili jest prawie 3,5 tysiąca osób. I dzisiaj chciałam Wam przypomnieć, że ta grupa jest dla Was. Ta grupa jest dla wirtualnych asystentek. W tej chwili najwięcej na grupie pojawia się tak naprawdę ogłoszeń o współpracę. I bardzo mocno chciałabym to zmienić. Nie w kontekście, żeby tych ogłoszeń było mniej, bo nie takie jest moje zamierzenie i ogłoszeń niech będzie jak najwięcej i szukajcie i zdobywajcie nowe zlecenia. Natomiast bardzo bym chciała grupę otworzyć dla Was jako właśnie takie miejsce, gdzie możecie uzyskać wsparcie. Bo dziś właśnie, to co wspomniałam, usłyszałam takie zdanie od osoby zupełnie niezwiązanej z naszą branżą i tak jak wspomniałam w zupełnie innym kontekście, ale gdy mamy zły dzień, to ta świadomość, że jest ktoś, kto zrobi mi tej herbaty, albo przynajmniej wysłucha, albo przeczyta to, co ja chcę powiedzieć, dodaje mi nadziei, dodaje mi skrzydeł, pomaga mi przetrwać ten zły dzień. Pamiętajcie, że wspólnota jest bardzo ważna. I tutaj na pewno zgodzą się ze mną inne mentorki, dopóki to często się wymieniałyśmy takim doświadczeniem, taką refleksją, że branża wirtualnych asystentek nie była duża, nie było nas tak wiele na tym rynku i zawsze mogłyśmy liczyć na siebie nawzajem i zawsze można było się zwrócić z jakimś problemem właśnie online'owo głównie. Dodatkowo moje kursantki i z tych kursów dużych, i tych kursów pojedynczych wiedzą, że ja jestem dla nich dostępna zawsze. I do mnie się zawsze można zwrócić. Więcej, na grupie, jak zauważyłyście, jeżeli zadajecie jakieś pytanie, macie jakąś trudność, to ja zawsze odpowiadam. Czasem nie jestem dostępna od razu, ale w ciągu kilku godzin zawsze odpowiadam. Gdy ktoś do mnie pisze na priv, Ja zawsze odpowiadam, zawsze staram się pomóc, podpowiedzieć, doradzić, więc ta grupa jest dla Was. Dziewczyny, wskakujcie, dziewczyny i chłopaki, jeśli słuchacie również, wskakujcie na grupę facebook.com/wirtualne asystentki. Generalnie warto dodać się do różnego rodzaju grup, dodać się do mastermindów, dodać się do grup biznesowych, ale takich, w których otrzymacie wsparcie i takich też, gdzie możecie się pożalić. Do mnie też zawsze możecie napisać. To jest mega ważne, żeby czuć to flow i wiedzieć, że naprawdę nie jest się samemu, bo nie każdemu do pracy potrzebny jest tłum ludzi dookoła. Ale kiedy są jakieś gorsze chwile, kiedy od paru dni pada i u mnie w mieszkaniu jest po prostu <laughs> ciemno, od rana się świeci światło i tylko dlatego, że po prostu jest pochmurno na zewnątrz, to dopada nas taka handra i naprawdę możecie napisać, można się zwrócić do grupy biznesowej, do grupy innych wirtualnych asystentek. Teraz branża wirtualnych asystentek się rozrosła. Nadal rośnie, bo wchodzą coraz to nowsze osoby na rynek, no i bardzo fajnie. I myślę, że przez to, że rośnie, to trochę to poczucie wspólnoty, takiego wsparcia i tego, że się wszystkie znamy, trochę się zaciera. Jeszcze kilka lat temu większość z nas znała się nawzajem. Co więcej, kojarzyła takie osoby, które były aktywniejsze w branży, mentorki na przykład, czy w ogóle do wirtualne asystentki, które miały już wyrobioną markę osobistą. I my się po prostu znałyśmy. Polecałyśmy się, wspierałyśmy nawzajem. I trochę to się gdzieś zatarło. Trochę też i pandemia spowodowała, że potrzeba pracy zdalnej i czasami też konieczność spowodowała to, że nie myślimy o tym, kto jest też na tym rynku, kto jest wokół nas. Nie myślimy o tym, że możemy od tych osób otrzymać pomoc. I ja nie mówię o zadawaniu pytań tylko technicznych, ale nawet takiego właśnie wsparcia, takiego zaparzenia tej wirtualnej herbaty, kiedy mamy handrę. Więc dzisiaj jest bardzo, bardzo tak osobiście, tak dla Was wielkie zaproszenie do grupy. Zależy mi na tym, żebyście tam były, żebyście pytały, żebyście dzieliły się też tą handrą, tymi niepowiedzeniami. A jeśli macie opory przed tym, żeby dzielić się na grupie, zawsze możecie do mnie napisać, do czego Was bardzo mocno zachęcam. I mój na priv na Facebooku albo na info@akademiazdalna.pl, info@elawolińska.pl. Jak Wam wygodniej. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na grupie Wirtualne Asystentki. A jeśli chcecie być ze mną w kontakcie takim naprawdę bliskim i również technicznie, żeby Was wspierać, pomóc w rozwoju, to właśnie rusza kolejna edycja programu mentoringowego, czyli mój kurs Wirtualna Asystentka Bootcamp i to jest 10 spotkań godzinnych ze mną, 1 do 1 i wszystkie moje kursy, wszystkie materiały, te kursantki, które kiedykolwiek korzystały z moich kursów, czy osoby, które kupowały, czy e-booki, czy umowy, to wiedzą, jaka to jest dobra jakość, więc w tym kursie Bootcamp macie dożywotni dostęp i wszystkie materiały i ich aktualizacje Na zawsze. Jeśli będą się pojawiały nowe kursy, to bardzo jest prawdopodobne, że one również będą dodane do tego bootcampu, więc zyskujecie takie otwarte trochę drzwi do tego, do przyszłych aktualizacji, do przyszłych produktów, więc naprawdę warto. Tym bardziej, że szykuję teraz nowy produkt, nowy kurs, mega fajny, już feedback zebrałam, zrobiłam badanie rynku i widzę, że jest duży entuzjazm na to. Nie wiem dokładnie, kiedy się pojawi, bo wiadomo, to jest kupa materiału do zrobienia i zaprosiłam też do współpracy fajną osobę, która też się będzie dzieliła swoim doświadczeniem, więc na pewno dołączając do bootcampu, do tego programu mentoringowego macie to w cenie, a dodatkowo wam powiem, nie ma czego więcej takiego produktu na rynku. Są programy mentoringowe, są kursy, ale nie ma tak, że macie po prostu drzwi do akademii otwarte na niemal wszystko, co się w niej znajduje i dodatkowo jeszcze mnie na wyłączność, więc jeżeli potrzebujecie wsparcie, to bardzo mocno zachęcam. I jeszcze raz przypomnę, wskakujcie do grupy i jestem tam dla Was i są też inne osoby, które bardzo chętnie czasami poklepią po przysłowiowych plecach i zaparzą tą wirtualną herbatę, a czasami wesprą technicznie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.